Co robią muzycy, gdy nie mogą śpiewać na estradzie? Śpiewają u siebie w domach prosto do ekranu komputera lub swojego telefonu. I o tym rozmawiać będziemy z Jolantą Otwinowską, dyrygentką chóru Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział Słupsk, chóru, który nazywa się Academia Musica i młodzieżowego chóru Kantele z pierwszego L O w Słupsku. Dzień dobry, pani Jolanto.
Dzień dobry, witam serdecznie w zupełnie nowych i innych warunkach.
Ale tak samo miło. Pani Jolu, od kilku dni w sieci na YouTubie znaleźć można utwór Dostojno je, który śpiewa pani chór.
Tak, można go znaleźć. Ja jestem bardzo dumna i bardzo szczęśliwa, że ten projekt udało się zrealizować.
Skąd pomysł na to, żeby zebrać dwadzieścia kilka osób, każdą u siebie w domu i, i stworzyć utwór, do którego, do którego muzykę napisał?
Roman Illa Drost, poprzedni dyrygent chóru Kantele, człowiek, którego znają wszyscy w Słupsku i na dodatek wszyscy bardzo kochają na czele ze mną.
Mhm.
Powstał ten pomysł dlatego, że ja skupiam wokół, powiedzmy, siebie ludzi, którzy naprawdę kochają to, co robią. Czyli kochają śpiewanie w chórze i miałam bardzo wiele sygnałów, co teraz, jak nas zamknęli w domach, co teraz robić, ale my chcemy próby, my chcemy śpiewać. Jola, co to będzie? Pani dyrygent, co to będzie? No i e, e, trochę dojrzewałam, może nie bardzo długo, ale patrząc w telewizji, jeden projekt jakiś gdzieś artyści z Warszawy śpiewają, gdzieś ktoś śpiewa, pomyślałam sobie, Słupsk za to wspaniały. Dlaczego tego z takiego małego Słupska nie spróbować wyprodukować, nie spróbować tego zrobić? I tak to się zaczęło.
To trudny utwór do śpiewania na chór, szczególnie w takich warunkach?
Bardzo trudny, dlatego że e, właściwie wszyscy wykonawcy e, są przyzwyczajeni do tego, żeby e, śpiewać e, e, razem e, w chórze. Oni się uzupełniają, uzupełniają swoje oddechy, bo to już trzeba by było wiedzieć, jaka jest technika śpiewania w chórze, ale uzupełniają się, są obok siebie, przyzwyczajeni do obecności drugiego człowieka obok siebie i tu raptem kamera i osoba sama przed tą kamerą, sprawdzian niesamowity. Proszę mi wierzyć, że ja, jedna z chórzystek przyznała mi się, że tę swoją partię głosową, którą umiała, nagrywała sześćdziesiąt razy. Więc ile trzeba samozaparcia, żeby sześćdziesiąt razy powtarzać to samo.
Nie słysząc tych osób, które nagrały swoje partie przed nią.
Oczywiście jest to sprawdzian. I teraz to nagranie idzie do mojego syna, który będzie ich oceniał. Na szczęście on tego nie próbował robić. Wszyscy czuli się bardzo dobrze ze sobą, choć poprawek e, trochę było. Ktoś za wcześnie dźwięk skończył, ktoś źle powiedział spółgłoskę i tak dalej, i tak dalej. I to już była praca techniczna, bo e, jak to wyglądało? Oni mieli mnie na ekranie, jak dyrygowałam. Ja musiałam zadyrygować w domu na sucho, wyobrażając sobie, że mam chór przed sobą. I potem dopiero chórzyści, patrząc na mnie przez ekran komputera, zawsze musieli mieć dwa nośniki, czyli komputer i telefon, na który się nagrywali, śpiewali do tego telefonu. Szok. Szok naprawdę, to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne.
Ile osób brało udział w, w całym tym przedsięwzięciu? Bo już pani wspomniała o swoim synu, który zajmował się stroną techniczną, żeby to wszystko połączyć, poskładać.
Bym bardzo nie w porządku, gdybym nie powiedziała, że dźwiękiem, a jego serdeczny przyjaciel Mirek Siepietowski, który mieszka w Niemczech, brat naszej Agnieszki ukochanej Siepietowskiej, e, oni są kolegami z roku, ja e, znam Mirka bardzo dobrze. Mirek zajmował się jakby tą stroną teledyskową, o tak to nazwę.
No właśnie, bo powstał teledysk. Uciekło nam, pani Jolu, połączenie jest takie, jakie jest. Uciekło nam imię i nazwisko pani syna, ale Krzysztof Otwinowski to już...
Nie Otwinowski, Krzysztof Mendyk.
Krzysztof Mendyk poszło i już jest doceniony również przez, przez swoją mamę. Pani Jolu, ale to nie jest ostatni dźwięk, który chórzyści w, w trakcie tej kwarantanny z siebie wydadzą. Nad czym pani teraz pracuje?
A ja y, y, musiałam podjąć decyzję, może y, najpierw y, y, spróbowałam ten projekt zrobić z ludźmi dorosłymi, czyli z chórem nauczycielskim, y, bo wydawało mi się, że może będzie łatwiej, że y, są, y, są w podobnym wieku, jesteśmy w kontakcie na WhatsAppie, a moi młodzi chórzyści z Kanteli zniknęli. Jak zrobiono wolne, to zniknęli. Po prostu dzieci z, mm, właściwie nie miały swojego miejsca. Musieliśmy stworzyć stronę specjalną dla chóru i zaproponować im utwór, którego oni nigdy nie ćwiczyli, którego nigdy nie śpiewali. Dostali nuty, dostali, no mieli obowiązek tego się nauczyć. Dostali M I D I, to jest nagranie każdego głosu osobno, którego mają się nauczyć i z nutami, będąc totalnymi amatorami, przecież nie znają nut, musieli nauczyć się swoich partii głosowych. To trwa. Beze mnie słyszałam głosy, pani dyrygent, bez pani to my się nic nie nauczymy, to się nie da. Ale jednak przyjęli wyzwanie i mam nadzieję, że rodzice się na nich nie denerwują, bo oni prawdopodobnie w swoich pokojach, jeżeli mają takie warunki, śpiewają na okrągło.
Ale to będą dwa chóry, Academia Musica i Kantele.
Za ten utwór już zdążyła dostać nagrodę, ale powiedziałam, nagroda śpiewania razem, a nagroda, a, a zaśpiewanie tego osobno to są jakby dwie różne rzeczy, a kantele dopiero odczytują ten utwór, łącznie z tym, że e, próbujemy z nimi zrobić lekcję online, jak komuś coś tam nie wychodzi, jak ktoś nie może e, e, jakichś dźwięków prawidłowo zaśpiewać lub sięgnąć dużej odległości, tak?
To będzie utwór Ojcze Nasz.
Ojcze Nasz. A dlaczego Ojcze Nasz? Ojcze Nasz, dlatego że właściwie, tak mówiąc zupełnie z serca, wszyscy gdzieś siedzimy w domu, ja w tej chwili się wzruszam, siedzimy w domu i myślimy, kiedy to się wreszcie skończy. Kiedy będziemy mogli, ja sobie już wyobrażam, jak przyjdę na pierwszą próbę z moimi chórzystami i tak bardzo chciałabym ich wszystkich przytulić, tak bardzo chciałabym być z nimi razem. Wymyślałam, co ja zrobię, jak przyjdę na pierwszą próbę. Czy mam kupić torbę cukierków dla młodych, a dla starszych upiec ciasto, czy wejść i oficjalnie powiedzieć: dzieci, siadajcie teraz w dużych odległościach od siebie, zdejmijcie maseczki i będziemy próbowali ćwiczyć i śpiewać. Jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne, bardzo, bardzo takie, to, takie nowe wyzwanie, które, którego nigdy nie przeżyliśmy, którego nigdy nie poczuliśmy. I najgorsze jest to, że nie znamy granicy tego wszystkiego, bo gdyby nam powiedziano, słuchajcie, ten koronawirus za dwa tygodnie się skończy, będzie z głowy. Ale my nie wiemy. My nie wiemy. Mamy zaplanowany z kantelami obóz coroczny w Białym Dunajcu. jedenastego czerwca mieliśmy wyjechać. Rodzice już powpłacali pieniądze w ramach zaliczki na ten obóz. Dzieci się bardzo, bardzo, bardzo cieszyły, że pojedziemy na obóz, one kochają to. I prawdopodobnie musimy sobie to wybić z głowy. Nie pojedziemy jedenastego czerwca. Może pojedziemy później, ale wszystko zostało przewrócone do góry nogami i to jest bardzo trudne do przyjęcia. To tak bym to określiła.
Czyli ta wspólna wasza praca artystyczna to też jest rodzaj terapii.
Na pewno. W ogóle jestem zwolenniczką traktowania śpiewania w chórze, traktowa-, śpiewania zespołowego jako formę terapii. Nie ma lepszej terapii niż śpiewanie w chórze. Proszę sobie wyobrazić, że człowiek, któremu jest ciężko na duszy, tak, wie, że w poniedziałki i w czwartki na godzinę osiemnastą musi być gotowy i musi iść na próbę. I jak będzie nie na sto procent, jak będzie się obijał, to się spotka z moimi uwagami, czasami bardzo konkretnie, przepraszam, ale Przy wzruszeniu łzy lecą i nos się robi mokry.
Wzruszenie.
Więc muszą się spiąć na tyle, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. Nie ma opijania się na próbie. Więc to jest forma takiego spięcia, które nam każe dać z siebie maksimum i nie ma czasu wtedy na myślenie, że coś mi jest, coś mi jest nie tak, że mam kłopot jakiś. Po prostu trzeba śpiewać. I, i, i myślę, że chórów powinno być na każdym kroku, wszędzie, wszędzie, wszędzie pełno. Ludzie powinni traktować to jako odskocznię od dnia codziennego.
No to wy śpiewajcie, a my będziemy słuchać i niech pani pamięta, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.
<laughs> No ja mam nadzieję, że będzie normalnie, tylko się doczekać nie mogę. Może jestem taka niecierpliwa, ale nie mogę się doczekać tego.
Dziękuję za rozmowę, pani Jolu. Jolanta Otwinowska, dyrygentka dwóch słupskich chórów, moim i państwa gościem.
Dziękuję ślicznie.
Śpiewająco poszło nam była. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.